W swoim celu.
Raport N I K u ma charakter zbadania nieprawidłowości i w, mam nadzieję, że w, w tym zakresie spełnia swoją rolę. Natomiast to, co mówi i pisze pan Jaki, ja powtarzam po nim pan Ozdoba, jest całkowicie niewiarygodne. Tak jak niewiarygodna była deklaracja o niepodnoszeniu podatków napisana przez pana Jakiego, podpisana przez pana Ozdobę, a później złamana już na pierwszym posiedzeniu Sejmu.
No i cały czas tak filmiki nagrywają, tak będą nakręcać.
Tak samo nie mam żadnego... Mam, nie, nie mam żadnego zaufania y, także w tym zakresie do pana ministra Jakiego i do pana posła Ozdoby.
To jest... Żeby pan, niech pan będzie precyzyjny, akcyza na
Panowie, nie przerywajmy.
Jeśli,
papierosy, ale to jest, wie pan, no wybijanie.
Ale nie przerywajmy sobie.
jeśli, jeśli chodzi o
Stosujecie cały czas taką
Ale długo czekał
tą ocenę,
narrację, która jest elegancka po prostu, dlatego że,
pan Kulesza, dajmy mu powiedzieć, proszę.
jeśli chodzi o cenę, nie zagłuszy pan wszystkich.
dla, dlatego że akcyza, akcyza na papierosy, pan
Ani w tym programie, ani nigdzie. Jeśli,
Panie pośle.
dokładnie wie, że powinna być
wracając do,
Panie pośle, ale odniesie
podwyższona.
wracając do
To nie
się pan.
tematu, wracając do tematu, skłamał pan, zaraz pan drugi raz, jak wróci ustawa z Senatu, e, skłamie.
są podatki związane z, nie wiem, z rzeczami dziecięcymi. Ale to niech pana prawda akurat, wie pan, pan lepiej jakby się wytłumaczył z tym, jak hajlowali pana koledzy i zachowali się jak faszyści.
E, ale ma pan, ale ma, ale ma pan odpowiedź, tak, na kłamca.
No nie, no ale bo to jest taka narracja, wrzucacie jakiś temat,
Wracając, wracając do tematu, bo,
Panie
który nie jest związany z
bo, bo
pośle.
merytorycznym
Kłótnia w rodzinie.
pana pos, pana, pos, pana posła to boli.
uzasadnieniem. No.
E, wracając do tematu, my jako pierwsze środowisko, po pierwsze domagaliśmy się wszczęcia postępowania karno-skarbowego, coś do czego pan Banaś się przyznał, e, komisji śledczej w sprawie wyłudzeń V A T u w ramach Ministerstwa Finansów, odtajnienie upublicznienia raportu C B A i odwołania koordynatora do spraw służb specjalnych.
Ja się bardzo cieszę. Tak to można było zrozumieć. Okej. Przyjmuję w takim razie, cofam.
Więc my cztery takie postulaty od razu po wybuchu tej afery przedstawiliśmy. Więc ja tu tylko zauważam pewne e, zależności.
Ja tylko...
Konfederacja Wolność i Niepodległość.